Cześć, witam znowu w poniedziałek. Skończyłam nocki w końcu, jest godzina dwunasta, a ja dopiero wstałam. That's okay, that's okay. Dzisiaj w planach y, zakupki, trening i chill. Y, jutro też mam wolne, także jak co poniedziałek trzeba zrobić małe check formy, nie? Zobaczyć, jak waga, czy nam zleciała z poprzedniego tygodnia troszkę, czy nie. No i co? Lecimy! Waga coś ostatnio pozytywnie mnie zaskakuje. Ostatnimi czasy redukcja szła ciężko. A teraz? Zastanawiające. <laughs> Nieważne, jest dobrze, jest dobrze. Ja się tam cieszę. Dzisiaj na śniadanko pancake'i. Kto próbował, kto zna, wie, że są dobre. Docelowo są trzy porcje, ja zawsze dzielę na dwie, także po prostu jest trochę więcej po prostu do zjedzenia. Ale ja je bardzo polecam, lubię. Zabieramy się za robienie. Jedno jajo. Dzisiaj dodamy mleko. sto pięćdziesiąt. Dwie łyżki, czyli jakieś dwadzieścia gramów. Biorę kujawski jako taki najbardziej neutralny, bo nie wezmę oliwy ani oleju czosnkowego, bo to nie o to chodzi. Biorę zwykłą łyżkę, nie biorę żadnego miksera, bo to się y, naprawdę miesza błyskawicznie. Ładna masa wyszła, jest napowietrzona, nie za gęsta, nie za rzadka. I smażymy takie małe placuszki. Wszystko wyszło. <laughs> Mamy górę pancake'ów. Ale dobrze. Z uwagi, że producent dzieli z reguły tą porcję na trzy, ja podzielę na dwie, więc po prostu wliczam sobie y, półtorej porcji. I ostatni krok. Wzięłam czekonata, zrobiłam polewę czekoladową. Dobra, e, dawno nie jadłam tak dużego śniadania. Mam nadzieję, że będzie po prostu dobre i, i odda. No i do tego wiadomo kawusia jeszcze. Mm. To co, próbujemy, czy jest dobre, nie? Mm. Mm. Perfekcyjne.
Dobra, już w domku po wszystkim. Na wieczór pizza od W K plus sos czosnkowy domowy, czyli skyr plus czosnek granulowany. Chyba. <laughs> Także smacznego wam życzę. Dobra, witam. Mamy wtorek rano. Lecę na siłkę. Jest potwornie zimno. Jest chyba minus sześć, minus siedem stopni. No, czuć ten mrozek. No ale na trening trzeba iść, nie? Ciepło się ubrałam, więc to najważniejsze. Chociaż i tak czuję po twarzy. Lecimy, nie narzekamy. Och, ja już po treningu, czas teraz chwilę pochillować. Zrobiłam sobie jedzonko, wrapik jeszcze niezłożony, yy, łosoś wędzony, awokado, pomidorek, yy, roszponka, skyr, tortilla. Jeszcze troszkę sosu sriracha mayo, no i będę jeść, bo jestem mega głodna. <laughs> Zamówiłam kilka ciuchów z Gymsharka, no i co? Chciałam zrobić taki mały haul, żeby pokazać Wam, co jest kupione. Plus jeszcze jeden komplecik dorwałam na Vinted. <laughs> Dobra, yy, mam na sobie cały secik, taka bluza, po prostu koszulka zapinana z długim rękawem, staniczek i krótkie spodenki. Także ja myślę, że będę sobie głównie tak chodzić, ale chodziło mi coś zapinanego z długim rękawem. Kolejny komplecik, koszulka i dresiki. Brakowało mi dresów, więc zbawienie. <laughs> Koszulka całkiem basic, ma tu logo, ale główny klucz jest na plecach. Dresiki też minimalistyczne, z elementem na, na dupce. Chyba najbardziej jestem zajarana tą koszulką, bo jest po prostu śliczna. Co? Polarek. Podkradam chłopowi, więc na pewno się ucieszy, że mam nowy. Ostatnia rzecz do chodzenia takiego bardziej po domku, takiego chillku. E, dorwałam cały komplecik od dziewczyny na Vinted, także jeżeli szukacie ciuchów, pamiętajcie też o Vinted. Słodki taki komplecik pleciony w kolorze bordowym. Muszę poczekać na chłopa, bo nie zrobię tego chyba sama.
Love me or hate me, God knows you made it.
Winning ladies' eyes on me.
Dalej walczymy, <laughs> ale rama już przynajmniej złożona. Także teraz czas na materiał, który będzie naszą bazą. Kolejna rzecz to odbicie wzoru na płótnie z projektora w odbiciu lustrzanym. Dobra, jakimś cudem udało się ogarnąć, działa. Mamy pistolet, <laughs> mamy włóczkę. No i co, powoli próbujemy zrobić coś z tego. Witam już we środę. Wczoraj nie skończyłam dywanu, także update dywanowy jest taki, że jest w połowie zrobiony. Dzisiaj jadę do biura, teraz sobie akurat y, zjem śniadanko, y, no i pewnie trochę spędzę jeszcze nad tym dywanikiem, także... Wrapik się prezentuje tak, do tego kawka z boku i co? I szamamy sobie. Tyle się zdążyło zrobić, czyli cały napis Love jest y, wyszyty, zostało tylko wyszyć całe tło. A tak wygląda to od przodu, taki futrzaczek. Dobra, gotowe. Zobaczmy, jak to wygląda z drugiej strony. Taki włochaty jeszcze, trzeba go będzie przystrzyc. Teraz to musi wyschnąć przez około dwadzieścia cztery godzinki. Witam się kolejnego dnia. Właśnie jedziemy na trening i dorwałam żabce nowego Red Bullka o smaku owoców leśnych. Także chciałam go przetestować. Jest dobry, ale nie jest lepszy. Dzik z bungee wygrywa. Moim zdaniem trochę w aftertaste przegrywa. Mały update wieczorem. Zrobiłam takie ciacho z kaszy mannej i puddingu proteinowego. Zobaczymy, czy wyszło. Przepis z TikToka. Jeśli nie wyszło, to będę zawiedziona. Powiem wam tak, na TikToku, który widziałam, wyglądało dosłownie jak ciasto, a to wygląda jak budyń zrobiony w kształcie ciasta, także jestem trochę rozczarowana. No ale cóż, dobra, zróbmy testa. Może będzie dobre, może będzie dobre. Miejmy dobre nastawienie.
Na TikToku była zrobiona wersja czekoladowa. Ja zrobiłam z tym high protein pudding waniliowym. Szczerze, nie jest to słodkie. Smakuje jak bardziej zbity budyń. Mm, dwa na dziesięć. Myślę, że nie zrobię tego ponownie. Ale no już zjem, skoro zrobiłam, nie? Nie będę marnować. Gotowe. To co, rozmontowywujemy i patrzymy, jak wyszło. Tak nam wyszedł. On jest w rzeczywistości troszeczkę bardziej jasny. W sensie tutaj wygląda bardziej na czarno-biały, ale trzeba go teraz y, ogolić. Update dywanowy. Zostało podkleić tylko z tyłu, ale większość już gotowa, także jestem zadowolona. Skończę to na pewno przed weekendem, także dzisiaj na walentynki idealnie będzie skończone. Idę się zbierać, bo jedziemy sobie dzisiaj na jedzonko. Jemy sobie ramenik. Boże, tak dawno nie jadłam ramenu. I love it. Już w domku najedliśmy się. Jezu, ten ramen był pyszny. Po prostu jak ramen, to tylko do Kinki chodzimy i to jest naprawdę dobry wybór. Ale przy okazji mam dwie paczuchy do rozpakowania. <laughs> Ta jest to akurat preorder. W zestawie mieliśmy tomik siódmy, kartkę i magnesik. Druga paczka z For Physio, bardziej rzeczy na siłownię. Mamy tu dwa zestawy pasków do ciągów. Wiadomo, o co chodzi. I ja sobie zamówiłam jeszcze tak zwane fat gripy. Pierwszy raz o nich słyszałam. I ostatnia paczka z Decathlona, rzeczy na bieg walentynkowy w niedzielę. Dwa kominki na szyję. No i wzięłam sobie e, bluzę i leginsy. Na bieg mamy komplecik Jasna Góra i czarne leginsy. Trochę ocieplane obie, także na szyję kominek gotowy. Zobaczymy, jak się będzie biegać w tych minus jeden, w minus dwóch stopniach. Jestem ciekawa, mam nadzieję, że damy radę. Z dobrych wieści chyba skończyłam. Skończyłam, tak wyszedł. Kurde, szczerze podoba mi się. Fajny, jest taki milutki, ale na kamerze wygląda na ciemniejszy trochę niż jest w rzeczywistości, ale słodki. Nie wiem, gdzie go jeszcze zostawimy, ale gdzieś na pewno.